Hej, cześć, witam serdecznie. Pozdrowienia również z urlopu, który właśnie mi się kończy. Dla osób, które nie są na grupie Facebook, na grupie Telegram, bardzo szybkie małe przypomnienie, ponieważ temat jest ciekawy. Chodzi tutaj mianowicie o farming, farming tokenów T O N, o którym wspominałem. Patrzysz teraz na moją grupę Facebook. czternastego, trzy dni temu dałem informację o tym właśnie wydarzeniu na giełdzie Binance. Potem było małe, małe przypomnienie. Tak, dokładnie było gdzieś to przypomnienie też tutaj postowane po moich analizach, ale wszystko też było na, na grupie Telegram, na którą możesz dołączyć czternastego i potem też wrzuciłem krótką informację, że strona jest już aktywna. Jak zwykle z farmingiem na giełdzie Binance wiążą się oczywiście dodatkowe darmowe korzyści, ponieważ dostajemy coś za darmo, co zawsze jest fajne i, i zawsze, zawsze lubię w tym uczestniczyć i Ciebie też również do tego serdecznie zapraszam. Moi drodzy, jesteśmy już na stronie, która jest już aktywna. Zobaczcie, zostało nam niecałe siedemnaście dni. Było ich na samym początku dwadzieścia, ale jeśli dołączysz jeszcze teraz, oczywiście też możesz dostać darmowe airdropy w tokenie T O N. I to jest jakby wideo, wideo otwierające ten, ten temat, ponieważ mamy tutaj jeszcze nieco więcej. Na grupie Facebook, na grupie Telegram wspominałem o dodatkowych aktywnościach, które będą, będą, będą w tym farmingu, związane z tym farmingiem, związane z Binance Earn, związane z zarabianiem na Binance, a mianowicie mówimy tutaj o Binance Super Earn, ale o tym powiem już w kolejnym bardzo krótkim, treściwym, treściwym filmiku, gdzie nakieruję Cię, jak jeszcze bardziej wykorzystać farming, jak jeszcze bardziej wykorzystać możliwości zarobkowe na giełdzie Binance, a jest ich sporo, bo niedawno robiłem też materiał o całkiem, całkiem nowej, nowej możliwości, jaką są airdropy HODLera. Nie wiem, czy o tym słyszałeś. Tak, jest, są airdropy HODLera i ciągle pokazuje się coś, coś nowego, ekscytującego, z czego można w bardzo łatwy sposób korzystać, co pokażę Ci, pokażę Ci już na następnym, na następnym filmiku. Serdecznie zapraszam na Binance, na platformę Launchpool. Oczywiście wszystkie potrzebne linki będą pod tym filmem i widzimy się już niebawem na kilku kolejnych, bo, bo temat jest naprawdę ciekawy i sama platforma Earn znowu, znowu wciąga nas, wciąga, wciąga nas w tematykę pasywnego zarabiania i takiego zarabiania, jak to się mówi, na autopilocie.
Dzięki za dziś i do zobaczenia już bardzo wkrótce.